Cześć, siema, ja jestem Bambik, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. W tym odcinku zobaczymy, czy gracze zabiją pijanego banana, czyli będziemy do nich podchodzić i używać tej emotki. Będzie to eksperyment społeczny, który przeprowadzę z Eraj Ameba. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapę w górę na moim kanale, bo idziemy po trzydzieści tysięcy subskrypcji. No i co? Ja was zapraszam do odcinka, no i cześć! Już chciałeś rozpoczynać odcinek, ale zapomniałeś jeszcze o jednym. Wpisać kodzik Bambik myślnik Graba w sklepie, ponieważ to mi naprawdę bardzo pomaga. I mordeczko, zostaw subskrypcję, ponieważ aż siedemdziesiąt siedem procent oglądających mnie nie subskrybuje, co jest wielką liczbą, więc wiesz co robić. Mi to naprawdę pomaga i bardzo to szanuję, dziękuję i zapraszam do oglądania. Jak myślisz, Eraj Ameba, czy gracze zabiją pijanego banana, czy jednak nie?
Nie no, pewnie poleją mu więcej wód.
A?
Kilofują mnie. Na moście tańczymy, czy...
No, możemy.
Bo we wtorek już fame na dzielni.
Dobra, w takim razie jesteśmy i zaczynamy tańczyć. Dawaj, zaczynamy tańczyć w ginankę. Czyli pijany banan inaczej. Nie no, jak można zabić takiego bananka? Nie. O!
Dostał! Zero ma! Zero ma!
Karma wraca, bananusie! Leży!
Brawo!
<laughs> I dobrze, nie można zabijać bananów. Tu jest, tu jest, tu jest, tańcz, tańcz, tańcz szybko.
Z daleka tańczę.
Patrzy się na mnie.
To jakiś największy bot, tak mi się coś zdaje, wiesz? Dwa, pusta!
Eee.
O! O nie.
O nie.
To będzie złe.
Zostawcie sto pięćdziesiąt łapek i kolejna przeróbka.
Zostań mym banankiem, stań wczesnym porankiem.
<laughs> Dobra, w takim razie lecimy na szorbane szwary. Chodź tutaj. Chodź.
Dobra, dobra, już, już.
Szybko tańcz, tańcz. Dawaj, dawaj, dawaj.
Tego nie było. Ała!
Da, da, trudno.
Nie, no to ty.
Ej, no co? Matte Mortajo cztery. Tutaj, tutaj, tutaj. Na busa. Albo koło busa.
Dobra, lecę.
No i no ta banany, no!
Nie, no.
Nie, no nie! I tańczymy, let's go, let's go, let's go, let's go, od razu ta ta tańczymy.
Źle łapkę otworzyć.
Dobra tam, nie zabijamy, my to musimy być tańczące banany. I uwaga, pierwszy ziomek!
O nie,
No nie! Czemu? Tańcz, tańcz!
Napoceniec, proszę, no nie, no na...
Nie! <laughs> No nie, face El Gautio, no kurczę, dlaczego nas zabiłeś?
Słyszę?
A, tańczymy, tańczymy, tańczymy.
Dobra.
Pijane banany. No ej, no pijane banany jesteśmy, nie, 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 spokojnie, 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 nie, nie, nie. A, a może to jest bot, który nie myśli, pa, pa, celuje we mnie, ale nie zabija. Pa, celuje we mnie, ale nie zabija. Pa, patrzą się na mnie, patrzą się na mnie, nie. Ej, co jest, to boty chyba, bo nie...
Ale zezra. A się O!
<laughs> Haha, nie. Filipo jeden sześć jeden to boty, ja nie mogę. Jak to profesjonal, dobra. Ej, tu nas nie widzą, lecimy, chodźmy, chodźmy bliżej do nich.
Mm.
Ehehe, tańcz, tańcz, tańcz.
Proszę, nie, nie!
R I P, poproszę, poproszę R I P w komentarzu, takie R I P. Ty, ty chcesz nana, to ja robię, jak ty chcesz nana, to ja robię nara.
Wow! Nie!
<laughs>
Nie! Ale toxic banan! Nie! Banan!
Let's go. Ostatnia gierka, jak teraz zabiją, to nie wiem.
Dla banana.
Erej, ameba, jesteś.
Królem tej gierki, wiem.
<laughs> Chodź, chodź tutaj, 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 tutaj.
Nie no.
Na ten, na ten daszek.
Ja usuwam konto.
Na ten daszek.
Usuwam konto.
No ja tańczę. I dzikie densy. trzy, dwa, jeden i...
Zostań banankiem.
<laughs>
Kurde. A, bum.
Ale dzikie densy. Nie!
O mój Boże!
Nie! I na tym kończymy ten odcinek. Jeżeli wam się odcinek spodobał, stawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Pamiętajcie o kodzie Bambik myślnik Graba. Jeżeli jeszcze właśnie nie subskrybujecie, to wiecie co robić. No i co, napiszcie komentarz i ja się z wami żegnam. Pa!